Wiła wianki i wrzucała je do falującej wody. Wiła wianki i wrzucała je do wody.
No. Zobaczymy, jak to tam będzie.
Radek, z kim ty rozmawiasz z nim?
A. No rozmawiam.
Miałeś drzwi robić.
Co?
Miałeś drzwi robić.
Dobra, słuchaj, Seba, ja zadzwonię do ciebie później, bo drzwi ja zapomniałem, bo ona tam. No. Dobra, to zrobimy coś tam. Ja pomyślę i będzie telefon. No hej. Co te drzwi? Ja wiem, że te drzwi coś tutaj nie było. Sik coś tego tam. Miałem śrubkę to wymienić, bo one się nie domykają chyba, nie? No. <laughs> Cyrki świata i Europy. Ja to wykręcę? Wykręcę. Co się, Alina, śmiejesz? Słuchajcie, no powiem wam szczerze, te drzwi mnie już tak denerwowały.
Ja bym to pewnie lepiej zrobiła.
No na pewno.
No.
Kwiatkowska. Irenka. No nie wyjmę tego, czekaj, muszę wziąć sprzęcie.
No mówiłam. Ja bym to ile lepiej zrobiła.
Tak. Wszystko zawsze lepiej.
Dlatego muszę to uwiecznić.
Słuchajcie, kochani, oglądam was codziennie. Baca, no super. Powiem ci, jak obejrzałem Bacuś, chylę czoła.
Łys.
Rabka Zdrój. No słuchajcie, kochani moi widzowie, jak zobaczyłem Bacę w akcji, jak był zdenerwowany. Ja rzadko oglądam, co się dzieje w Polsce, bo mnie to już nudzi i w ogóle. Tam tutaj...
Jak możecie nudzić, co się dzieje w Polsce? To nie rozumiem.
No przecież tam banda debili tych twoich kolegów tam i ulubieńców, tych pisowskich. Andrzej Duda i cała ta reszta bandy. A za ten komentarz, co pani napisała jedna, że obraziłem jednych z największych i najlepszych polityków rządzących w Polsce, to myślałem, że mi się komunia, orężada z komunii odbije.
Zgodzę się. No i dobrze.
Że mi się przyśni Wigry 3, jak na komunię dostałem.
Dla mnie, jak na razie, to był najlepszy prezydent.
No słuchajcie, no takich cyrków nie może być, co tam się wyrabia. Alina, nie denerwuj mnie, nie wchodź na temat polityki na moim kanale.
Ty zacząłeś.
Ja zacząłem, bo mnie nosi już to wszystko. Następny ten.
Duda, Duda, Duda.
A znałem takiego jednego. No. No, jak cię jeden zdenerwuje, to cię drugi wkurzy. Ja tutaj się... Każdy ma prawo wypowiedzieć się na temat Aliny w internecie, skoro ja ją tam udostępniam.
Jak ja żałuję, że te USA nie jest tutaj za rogiem. Jak Boga kocham. Zresztą czym ja się denerwuję? Ale denerwuję się tym,
Nie wiem. Nie wiem w ogóle, o co ci chodzi.
o ten tramwaj, co po Marszałkowskiej nie chodzi. O. Teraz jak No i kalafon. Co się śmiejesz?
Nie wiem jakoś tak.
Alina, nie wiesz, o co mi chodzi, to ja ci powiem w skrócie.
No nie wiem.
Jeden z tych takich inteligentno-mądrych, czerwono-czarny, później tam, nie wiem, pomocowy jakiś tam bajera na luzie i tego, tu dojedziemy tamtego. O. Możecie mieć. Już nie powiem co. Pokazał klasę z telefonem. Wyszedł za bramki, jak Milce przyjechała. Tamten, nie, szeryf. Chuck Norris, kurwa, wpadł.
To już wiem, o kogo ci chodzi.
Już raz mu powiedziałem. Mówi do mnie, jak nikt nie będzie matkami straszy, ojcami, jak nie pokażesz, to nie skomentujesz. Och, tylko byle dziecko, ty. Ty pało zadęta jak nic. No tak, krótko z kurwami, kurwa.
Przestań. <laughs> Przestań.
Taki jestem, ile mam być grzeczny, u Jarka jesteś, nie ma być rzeczywistość, mnie to wkurwia. Właśnie, kurwa. Pierdolą, a nie wiedzą, kurwa.
Co cię boli?
Co mnie boli? Boli mnie te chamstwo i buractwo w tym internecie, kurwa. Jeden od drugiego lepszy.
<laughs> Ale że ty się dajesz tak podkręcać, ty.
Do roboty niech się, kurwa, wezmą, pały zakute jebane.
Że ty się tak dajesz podkręcać.
Kurwiają mnie tylko.
Nie, ja tam się nie przejmuję.
Ja się bardzo przejmuję, kurwa.
To nadgodziny weź.
Nie będzie mnie żaden buc, kurwa, szarpał.
Nadgodziny weź, to nie będziesz miał czasu myśleć o głupotach.
Nadgodziny.
<laughs>
Ja mogę w ogóle 48 pracować.
A pa i na mnie teraz będzie się wyżywał.
No. No wkurwił mnie dzisiaj jeden z drugim, z trzecim. No niewolników sobie porobili, kurwa.
O, o.
No grzmi, bo dobrze mówię.
Weź przymknij drzwi.
Co przymknij? Ja mogę pierdolnąć tymi drzwiami.
No, jak cię ponosi, ty.
Ponosi mnie. Bo taka jest prawda. Ludzie kochani, co się wyrabia? Pierdolą głupoty. Ludzie słuchają. Ojej. Cyrki świata i Europy.
Nie wiem, ja tam...
Dość tego manipulatorzy, a miał przyjechać, a byłem zaproszony, a tam jakieś wywiady, a żałuję, a później, ale nie żałuję.
Kurwa, dwa laptopy tego już nie zmieszczają. Nie, te powerbanki, tylko te pendrive już nie nadążą notować tego, co tam się dzieje. Ale poczekajcie, kochani, poczekajcie. Rado Brazylia dopiero rusza. Poczekajcie. Pojadę śladami Hamburgów, kurwa, Berlinów, wszystkiego. Wszędzie pojadę. Ja wam pokażę cykl robienia filmików. Ja wam pokażę. Marecki będzie miał ten sumosaj spod bramki, tam co tam, jak turszet, ten pajac. Będzie miał pożywkę. Kręć, chłopie, bo masz oglądalność. Razem z tym twoim tam, kurwa, tym asem. I kompany, kurwa, grupę. Gdzie te bletki wszystkie stąd? Taka jest prawda, kuźwa. O. Czerwona linia, najlepsza, kurwa. Trzeba przy dupie nosić, bo chuj wie, kto tu jeszcze wlezie. Prostownica jest. Dobrze, że i bletki są. No nerwy mnie dzisiaj wzięły, miałem robić live, a mówię, nie nagram filmik, żeby mieli. Ale kochani, będzie wszystko teraz niepubliczne. Ci, co subskrybują, będą mieli dojście, żeby wiedzieli, bo ci, co subskrybują, to ja mam wrażenie, że to są ludzie, którzy mają oliwy w głowie, że są z Rado właśnie. Te osoby, które subskrybują mój kanał, to ja mam wrażenie, że są naprawdę ze mną, że mnie rozumieją. Dostaję mnóstwo komentarzy, fajnie podniosłeś się, wszystko tego. Fajne życie, o Rado to, Rado tam, Rado tutaj, tego, szczęśliwy, z każdym pogada. Tu jest piekło, kurwa. Taka jest prawda, kurwa. Ja tu kamerki, kurwa, pomontuję w każdym rogu i zrobię takiego, kurwa, live'a 48, że nie będą ludzie wiedzieć, w którym momencie ja to zrobię. Co tu się, kurwa, wyrabia w tym Londynie. Nie mówię tutaj w domu, ale w ogóle co tu się, kurwa, dzieje z tymi komputerami, z tymi telefonami, tylko brzdękają, kurwa. Wstępny, lolo. Ja wam pokażę, z czym ja się borykam na co dzień. Ja wam pokażę. O, proszę bardzo. Odblokowany? Dziwne. Proszę bardzo. Sam Messenger. O, od góry do dołu. O. Co jest? Cyrki. Pierwszy lepszy z góry do odstrzału. O, Danusia Opera Feja, bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam. Aniele Złoty, akurat trafiłaś, że jestem już spokojniejszy o 10 pikabeli. Dobra. Wszystko w porządeczku, tutaj tego. Charlie, miałeś dzwonić, nie dzwoniłeś. W porządku. O. Chris.
Danuśka. Danuśka pewnie siedzi. Zadzwoni do Danusi? Nie, nie będę robił jaj. Już mam dobry humor. O Adi, pozdrawiam serdecznie. Wioletka. Lester, pozdrawiam też, widzę aktywna. Jareczek też coś tam kombinuje. Uszol, siemanko. Piotr, Piotruś, kamerzysta Karolka, w porządku, też aktywny. Mateuszek też. O, Kamilek też coś tam na Irokeza. Ciotka Anka, ona to wiecznie na Oriencie, a jak nie, ciotka, pozdrawiam. Wiesz, jak to jest, pójdziesz z chujem na ryby, to raków nałapiesz. Pamiętam jak dziś. A nawet drydnę do ciebie, patrz. Zobaczymy, co robi jedna z największych ludzi w Deutschlandzie. Cicho. Filmik dobry dzisiaj, co? No i sykalofon. Papierosa miałem kręcić. Przed chwilą chujami rzucałem. Śpią. Nie, to nie. Zaraz zobaczymy. Wiem, kogo tutaj wrzucimy zaraz. Chwilunia. Zaraz zobaczymy, o co biega. No zobaczymy. Przedsiębiorca.
Cześć, majster.
Witam cię czołem serdecznie. Co tam, mistrzyniu, słychować?
Nic, odpoczywam przed nocką.
Co ty gadasz? Ty widzisz ją?
No, siemanencja. Widzę.
No. Przed nocką czy po nocce?
Przed, no po nocce to już spałem, teraz przed.
Aha. Karolek, ja ci powiem tak. Jak biznes?
Idzie.
Idzie? Właśnie mówiłem do Aliny, ona mówi, gdzie dzwonisz? Ja mówię, no do jednego z najbardziej większych przedsiębiorców w Londynie.
<laughs> Idzie, idzie, normalnie.
No i sykalafon. Kiedy wchodzę do spółki?
Jest to kiedy chcesz. Koncepcja jest na robienie jeszcze innych rzeczy, ale to na razie to nie mam czasu na to.
Słuchaj, słuchaj, jeżeli weźmiesz mnie za wspólnika, Karolku, to ja ci powiem tak. Ja swoim wizerunkiem zrobię ci reklamę.
O. <laughs> A widzisz.
No mówię poważnie.
Dobra. Wiesz, że
Co?
ja nie mogę
Przerywa cię strasznie.
Obrobić, chłopie, salwać. Ja nie mam czasu tego klepać, bo jak idę spać. Nie może przerywać. Teraz?
Teraz jest elegancko.
Masz słaby internet.
No niemożliwe, człowieku.
Mówię, że ja nie mogę się z tym obrobić, nie nadążam.
To weź mnie, ja ci obrobię to moment.
Słyszysz mnie teraz?
Słyszę cię elegancko.
No!
Ja wiem, że ty nie masz czasu nad tym się zajmować, ale ja tym się zajmę, nie ma problemu.
Rozmawiam! <laughs> Ty jesteś dobry. Jak ty chcesz się tym zająć, jak ja sam czasu nie mam?
No ale to słuchaj, ale ja mam kupę czasu.
Wiesz, że mam 7 stoi na... Dawaj, przyjeżdżaj do mnie i będziemy działać. Bo wysyłać tego nie płacę, to ci mówię z góry, nie? Bo to jest ciężkie.
No to słuchaj, rób mnie tam dyrektorem, wysyłaj samochód elegancko i...
No. Tak. Uwierz mi, że jakby to się rozwinęło, to jak najbardziej.
Nie, bo ja, nie, poważnie mówię teraz, bo ja patrzałem to, co mi wysyłałeś, nie?
Na razie to jest takie, wiesz, ja to zawsze...
Ja tam udostępniłem na Facebooku, albo chyba jeszcze nie, ale wiem, że mam tam w biblioteczce u siebie, mam taki plik, gdzie wrzucam. To ci powiem, że jak będę nagrywał jakiś filmik, to ciebie pozdrowię nawet.
<laughs> To super, super.
No.
Dawno, kurde, dawno nie widziałem. No nie mam czasu, bo kurde, Jestem zajebany mułem.
No to słuchaj, ja ci powiem tak. Jutro najpóźniej obejrzyj filmik na moim kanale. Rado Brazylia.
A ty wrzucasz też na swój kanał?
No to właśnie, przejrzyj sobie na przykład, zobacz po zakończeniu naszej rozmowy, to zobacz sobie, co jest, a na przykład za godzinę zobacz, co jest nowego.
Ostatnio patrzyłem, nie było. O, tak, zdjęcia.
Powiem tak, bardzo serdecznie pozdrawiam Karola, Ole i Emi. Buziaczki.
<laughs> Emi Broi.
Emi Broj.
Pasuje, pasuje.
I Sikalafo. I już mamy materiał. Widzisz, Karolku, już firma działa.
Tylko nie z moją twarzą ponockową, bo jest masakra.
<laughs> Zostaw to naszym komputerowcom. Dostajesz do wglądu, pozdrawiamy.
Dobra jest.